Co?
Gotowy na wojnę. Siemanko, siemanko, słuchajcie, tak na gorąco po walce w hotelu. Bardzo Wam dziękuję przede wszystkim za wykupywanie pay-per-view z mojego reflinku, bo jak wiecie, wszystkie pieniądze tak naprawdę trafiają do małej Oliwki z Mikołowa, która jest ciężko chora, więc nie dość, że pomogliście fajnej osóbce, to jeszcze mogliście obejrzeć tą właśnie galę. Co do przebiegu całej mojej walki, no kurczę, muszę powiedzieć, że naprawdę zderzyłem się ze ścianą. Meduza ćwiczył 8 lat, ja ćwiczyłem 2 lata. Nie chciałem tego parteru, niestety wyszło jak wyszło, źle obliczyłem te latające kolano i Meduza zrobił swoją robotę. Chociaż tak naprawdę nie mam sobie nic do zarzucenia, ale bardzo Wam dziękuję za całe wsparcie, za wszystkie wiadomości, za wszelkie komentarze i trzymajcie się, a ja teraz lecę melanż. I jeszcze chciałbym bardzo serdecznie podziękować moim wszystkim sponsorom, mojemu narożnikowi Bebson Bielawa. Dziękuję Wam, trenerzy, dziękuję w ogóle wszystkim chłopakom, z którymi tak naprawdę mogłem cokolwiek robić na sali, którzy mnie wspierali zarówno treningiem, jak i dobrym słowem. No i dziękuję mojej kobiecie za to, że cały czas przy mnie była. Buziaczki. Siemanko moi drodzy, słuchajcie, tak sobie siedzę w pokoju i pisze do mnie Adrian, wbijaj na balet.
Ogólnie tutaj razem z całą naszą ekipą ze Szczecinka zorganizowaliśmy after party i tak szczerze z Hiltona zrobiliśmy trochę meliny, ale wyrąbane.
<laughs> Zobaczcie, zobaczcie. Z Hiltona Meliny, ale powiem wam naprawdę, muszę wam powiedzieć, że ten człowiek ma tyle siły. Ja to poczułem na własnej skórze, naprawdę.
Kurczę, nie możesz się, wiesz, ja nawet bez walk trenuję, także to jest, wiesz.
Tak, ale kibicuję mu z całego serca i muszę wam powiedzieć, że najciekawsze jest to, że my z tej całej brygady Prima niestety trzymaliśmy się najlepiej ze sobą i najwięcej czasu ze sobą spędzaliśmy, więc stwierdziliśmy, że napierdalać się ze sobą będzie naprawdę bardzo słabo.
Mi było ciężko, szczerze.
A co się okazało, że nawet ani jeden, ani drugi ciosu nie dostał, więc spoko.
Tak jest. Fajna waleczka była, kurczę, Dawid. I co? Oby ci się wiodło.
Dziękuję ci bardzo, zdrówka. Pozdrawiamy.